Siemanko, siemanko, z tej strony Maciej, gramy sobie w Brawl Stars. To jest kolejny odcinek serii Wbijam Gusa, czyli postać z Brawl Stars na 25 rangę. Robię ten odcinek na szybko, bo wrzucę go jeszcze koło 21. Co jest tragedią. Mam nadzieję, że wbiję dzisiaj jeszcze jedną rangę, ale na pewno jutro pojawią się te dwa odcinki z tego, więc wyczekujcie. Wyczekujcie. Mam jutro szkołę, więc też za dużo czasu nie mam. Jeszcze na ósmą to jeszcze gorzej. Kit. Kit. Kit, on na bank się niewidzialny zrobił. Na bank. Na bank się niewidzialny zrobił. Na bank. I biegnie pewnie za mną. A nie. Nie no, on biegnie na bank za mną. Biega na pewno. Kurna, gilgocze mnie ręka. Lecimy na spontanie albo wcale. Jest. Oj. Oby on na mnie ulta nie rzucił. Dobra. Kit. No nie miałem szans. Ale dobra, mamy wbitą rangę. Na początek odcinka idealnie. <clears throat> Jeśli chodzi o to, co dostałem z legendarnego Star Dropa, który dzisiaj był do wzięcia, no to hiperdoładowanie do Edgara, a potem z tego hiperdoładowania jako Star Drop, ale hiperdoładowanie, no to dostałem do El Primo. Jakbym go trafił, to on by był zabity przecież. Muszę takie rzeczy wykorzystywać. Mamy. Za chwilę mi on pokona. No nie wytrzymam. Jeszcze Stu stąd.
Przepraszam, Stu. Stu mnie próbował. Jest ośmiobitowiec. Jest. Jest. Zabiłem Greya. Jesteśmy top 3. No i co? No i zabił mnie. Ale i tak dobrze, że na razie tylko winki. Tylko w top 4 jesteśmy. Oczywiście na koniec odcinka jakiś star dropa otwieramy. Może będę miał farta tak jak na poprzednim, że legendarnego dostanę. Jezus, Rufs. Rufs? Idź, Rufs. Nie. Rosa, błagam! Winstreak straciłem przez nią. Nie mam też w ogóle czasu na nagrywanie. Napiszcie w komentarzach, ile macie pucharków. Co to jest? Angelo! No jaki gość! Kupił se! Dobra, niech on idzie stąd, niech da się zabić, a nie.
Świrusie mały.
Ja też bym se nim pograł.
Świrusku. Świrusku.
A to jest oszustwo.
Świrusku.
Ej, no to jest scam. Niech on w ogóle da się zabić przez kogoś. Ten Angelo. Gość jest go ma na dziewiątej mocy, no co jest? Jeszcze do tego, że go kupił, jak noob, który nie umie grać, bo kupuje. <clears throat> Czemu to... Co to jest za gadżet? Co jest? Co jest z tym Angelo?
Nie no, jestem w bardzo, w bardzo złym miejscu, ale niech on nie gra tym czymś, skoro gra za pieniądze. No gość gra za pieniądze, no. I co, i się chwali? Myśli, że jest dobry? Niech się nauczy grać, ja rozumiem przetestować, ale to zarówno bym mógł za, nie wiem, za te 6 dni, za które on wyjdzie i będzie można go serio mieć. No nie, no Bibi, jak ja jej nie lubię, jak ja jej nie cierpię, bo ona ma tak duży zasięg. Co jest z tą postacią nie tak? Czemu ona ma tak duży zasięg? Odcinek spontanicznie, więc... Kit. Jakim cudem jakaś Nikola? Bijamy se. Kit, koniec! Koniec! Co jest? Ten kit powinien mieć jeszcze większego nerfa. Bo ja nie ogarniam. Ja nie wiem, co mam zrobić. W tym odcinku wbiliśmy rangę. To jest jedyny plus. Trzeci odcinek z tej serii. I jesteśmy coraz bliżej. Pyk. Pyk. Nie, on więcej zadaje. Pyk. Pyk. O, trafiłem coś tam. Jest. Nie było to jakieś trudne.
Pytanie. Co to jest za postać? Gdzie jest ta postać? Gość gdzieś stoi w krzak. Aha. Aha. Co? Muszę go trafić. Nie. Ja nie umiem grać. Nie umiem grać gusem. Po raz kolejny wam, widzowie, powtarzam, nie umiem grać gusem. Dlatego problem mi będzie wbić 25. rangę na nim. Ale dostałem taki challenge. No to próbuję. I nadal powtarzam, że od swojego kolegi. Nie od widza, tylko swojego kolegi. Może lepiej uciec? A ten Barley będzie mnie gonił. A niech ten Barley się schowa. Nie. No i widzicie, i co ja mam zrobić? Powiecie mi? Jak ja jestem otoczony z trzech stron? Że za chwilę się okaże, że coś tu jest. Nie chcę mieć win streak. Jest win streak. Jest win streak. Mamy win streak. Ale Mortis. Ems jeszcze do spółki. Tam jest.
Dobra, ja nie wiem, czemu ja jej zaufałem. Dobra, już wolałem. Niech on mnie nie zaprasza. Ostatnia runda na tym odcinku, widzowie. Bo nie mam czasu. Jutro też dwa odcinki, jak coś. Może poprawki przyniosły rezultaty i <clears throat> może będzie słychać, jak gadam przez Discorda z kimś. Będę musiał to sprawdzić, czy będzie działać. Kiedyś nie działało, ale może w końcu postanowią. Winstreak mam. Nie chcę go tracić na razie. Nie jestem pewny, czy go stracę. Ta Max jest. Zabita Max. B tu jest, co jest. Ta Rosa znów marnuje. No może nie marnuje, może na kogoś innego. Chcę ją zabić. Najgorsza, że ona chyba jest. Jezus Maria, 6000. No to zobaczmy, widzowie, ile wyszliśmy w tym odcinku na plus, jeśli chodzi o pucharki. No jest Star Drop epicki. Skin do Colta. 34 plus. Jeszcze jeden, a rzadki. No to papa, widzowie.